Podobno ta książka to mm, mokry sen rekonstruktorek epoki napoleońskiej. Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką, jestem rekonstruktorką. Piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję Wam mokre sny rekonstruktorek. No dobra. E, żarty żartami. Pamiętacie, jak w książce o Ermitażu mówiłam, że o ślinieniu i w ogóle, i tam były takie duże zdjęcia i były powiększenia tych zdjęć i w ogóle. <laughs> No więc to cudo dotyczy tylko i wyłącznie epoki napoleońskiej. Ma tekst, żeby nie było. Ma e, całostronicowe zdjęcia z detalami haftów. Wyostrzyło? Mam nadzieję, że wyostrzyło. Macie tu ryciny, yy, specjalnie, żeby opisać, porównać i tak dalej. Mam nadzieję, że to się w ogóle całe mieści w kadrze. Proszę bardzo. Suknie ślubne. Na rycinach. Oryginał. Masa, masa absolutnych detali, smaczków. Stroje męskie też są. Mhm. Dobra, koniec wygłupiania. Butki, powiększenia e, paska z zegarkiem. Kawałek tiary. No, miodzio, miodzio. Absolutny miodzio. Hmm. Problemem, problemem jest to, że ona jest praktycznie nie do dostania, a jak się pojawia, to ma jakieś horrendalne ceny. Jak zobaczycie, to jeszcze szybko Wam zrobię przebieżkę. O, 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 o.